Ostatni dzień nagrywania filmu z całą ekipą. Jak zwykle jestem trochę spóźniony, będę musiał trochę nad tym popracować, bo jeszcze pan reżyser zakończy ze mną współpracę, jak tak dalej pójdzie. Dzisiaj nagrywamy w kościele dominikańskim Świętego Mikołaja w Gdańsku.
Jeśli zrobimy to, żeby to w serialu jakoś wyglądało, to musiało być pewnie coś takiego, nie?
No.
Ale jakbyś się mógł leciutko odsunąć, to byśmy <laughs> dziękowali.
A dobra, bo was nagrywałem, jak coś tam, nie, nie wiedziałem, że ten. A co robicie?
Usta- ustawiamy kadry.
Oszukujemy.
Próbujemy oszukać ludzi i przeznaczenie. Bo
O. To się zgadzało, czy nie?
no, chyba tak.
Delikatnie. Mówimy w kościele, wszyscy mówimy delikatnie, ciszej, tak? Ehm, chciałeś zrobić to złapanie dłoni, czy nie?
Nie, nie, nie.
Bez tego.
Wydaje mi się.
Nie łapię go za dłoń.
Nie, nie.
Aha, no, no.
Nie, ale tak myślałem, że
No, no.
Dobra. Robimy podejście raz. Zrobię coś z przodu. Nie, to tak.
Słychać to wszystko.
Wiecie.
Ty co, już skończyłeś karierę aktorską w tym filmie?
Tak, tak, dla mnie to już koniec. Także fajnie. Fajnie było móc się w coś wcielić i też nie na tyle, żeby się tym zmęczyć. <laughs>
No i już bez spoilerów, ale twoja postać tak dosyć tragicznie umiera.
No, <laughs> chcąc nie chcąc przed, przedstawiłeś spoiler. Ale tak, to jest jakby taki motor fabuły, także to jest niezbędne i chyba nie jesteśmy w stanie już nic z tym zrobić. <laughs>
Patrzymy stamtąd, dobra.
Kurczę, super wygląda, nie uważasz?
Mhm.
Super. No to jest świetne.
Tak, dla mnie to...
Okazji też taka duchowość. Tak, tak, tak. Takie, no nie wiem, taka zaduma, takie skupienie jest tutaj.
No co?
Hopy.
Skupienie.
Jeszcze raz?
Znaczy to?
Mówią, że widzicie rzeczy, których inni nie widzą. Już macie kto.
Da się jeszcze jakąś muzyczkę?
Nie, to
Będzie okej.
I to
A jak tam to wygląda? Bo to pewnie jest niższy kontrast specjalny, żeby...
Nie, super.
Dobra. No ale wiem, wiem. Ale wszystko jest na wagę złota.
Co, coś nie tak? W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy podziękować gdańskim Dominikanom, a w szczególności ojcu Pawłowi Koniarkowi i ojcu przeorowi Michałowi Osce.